Sama Antygona antyczna jest wyjątkowa, więc myślę, że jakby idąc za jej tematyką i za samym Sofoklesem, myślę, że ta wyjątkowość się obroni. Oczywiście tutaj w teatrze próbujemy przeprowadzić ten świat no, w sposób nie, nie tylko stricte antycznie klasyczny, tylko gdzieś próbujemy go tak usytuować, żeby publiczność, szczególnie młoda, bo to jest przecież obowiązkowa lektura szkolna, yy, odnalazła w tym też swoje bliskie sobie tematy. Ta literatura jest i w ogóle ta, ta historia i ta tematyka jest niezwykle jakby aktualna. Może to jest coś uświechtane słowo, ale jest. W dzisiejszym świecie, które jest przepełnione przemocą, brutalnością, a jednocześnie bardzo silnymi emocjami. I wydaje mi się, że każde pokolenie, czy starsze, czy młodsze, czy najmłodsze, chociaż oczywiście nie mówię o dzieciach, e, znajdzie w tym jakieś swoje bolączki i będzie próbować zrozumieć ten świat z perspektywy teatru i sztuki.
Ja mam zawsze problem z tym, co odpowiadać na pytanie, czy coś jest uwspółcześnione, ponieważ żyjemy tu i teraz i trudno nam sobie wyobrazić, jak to było kiedyś. Więc żyjemy naszymi emocjami, naszymi myślami i oczywiście możemy się odnosić do, do historii, jednak to jest zawsze jakieś wyobrażenie, a, a widz sobie zawsze przekłada interpretację na, na własne życie i na własne doświadczenia.
Jest to naprawdę cudowna sprawa móc się zmierzyć z tekstem antycznym, chociaż tutaj troszkę e, zmienionym, bo to nie jest taki typowy wiersz grec, starogrecki, tylko tutaj jest troszkę nowa adaptacja, więc to, to również jest ciekawe. Jest to prapremiera tego tekstu, tej adaptacji, tej, tego tłumaczenia, więc to jest y, równie bardzo y, no, takie ekscytujące i jesteśmy pierwsi, więc fajnie.
Pomieszanie antyku i, i, i tego e, takiego cyberpunkowego flow naprawdę robi robotę i, i ten tekst, który prapremiera, bo mamy nowe tłumaczenie, a który jest bardzo mocny, nie jest, znaczy język jest o wiele prostszy, jest bardziej, myślę, że młodzież przyjmie to do siebie. Ten tekst, całą historię, opowieść, no, która jest nieoczywista moim zdaniem, jest świetnie wyreżyserowana, jest na nią świetny pomysł i uważam, że to na pewno chwyci.
Przedstawienie faktycznie tego, tego obrazka z trzynastego wieku przed naszą erą, no to w ogóle nie, nie nasunąłby nikomu na myśl, że to jest Grecja, więc zrobiłam taki trochę eklektyzm i też z dowcipem, ponieważ nie mamy określenia czasu. Jesteśmy chyba w przyszłości, może w latach siedemdziesiątych, może w dziewięćdziesiątych, nie wiem, raczej w dwudziestym wieku, w dwudziestym pierwszym. I teraz jest tak, że mm, stąd jest ten dowcip z prętami zbrojeniowymi w antycznych kolumnach, których przecież Tak, których też nie było w tamtych czasach absolutnie i to jest taki właśnie, no, takie łatanie sztuki, łatanie kultury, trochę tego świata, który jest postawiony na głowie, stąd też są niektóre elementy do góry nogami, co też niektórzy może, mam nadzieję, zauważą, że to nie jest, znaczy to jest celowy zabieg, że one są do góry nogami, a nie jakiś brak wiedzy tutaj kogokolwiek, jeżeli chodzi o konstrukcję e, porządku klasycznego.
I w kostiumie. Moralna kondycja świata? Brak kondycji moralnej świata. To znaczy, wspomniała Asia wcześniej o wywróceniu do góry nogami niektórych elementów scenografii. Myślę, że świat też stoi na głowie kompletnie dzisiaj. E, Żeby sobie z nim poradzić, trzeba czasami stanąć naprzeciw fatum tak zwanemu, czyli nie mówić sobie, nie poddawać się w życiu, że, że los nas skazuje na, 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 na klęskę, tylko po prostu stawiać czoła i robić swoje zgodnie z własnym sumieniem, żeby spojrzeć w lustro po prostu z uśmiechem, a nie w depresji.